Czemu ja znowu poruszam ten temat? Możesz mi to wytłumaczyć? Czemu to trzeba ludziom tłumaczyć? Jak spaghetti, nie wolno dotykać. Zacznijmy od samego początku. Co to jest overlanding i tak naprawdę po co to komu? Tak naprawdę overlanding to jest taki odłam tematu offroadowego. Kiedyś to się nazywało turystyka offroadowa, a teraz ktoś uznał, że nazwie to overlanding. Czyli tak naprawdę, w skrócie, trochę ironicznie, spanie po krzokach, kitranie się przed innymi ludźmi, rozbijanie się w dziwnych miejscach, ładnych miejscach oraz cała idea drogi. Kiedyś to była turystyka offroadowa, czyli się po prostu jeździło samochodami, nie upalało się ich, tylko robiło się konkretne trasy, a w tym momencie mamy to pod takim, a nie innym terminem. Ale to jest tak samo jak było kiedyś. Kiedyś się chodziło do lasu spać, potem był survival, a teraz mamy bushcraft. Generalnie wszystko praktycznie jeden grzyb, tylko ktoś do tego dorobił ładne ciuszki, fatałaszki i, i kilka dodatkowych brandów, bo ideologia jest dokładnie taka sama. I tutaj mniej więcej wygląda to podobnie. No i teraz pytanie jest, czy overlanding jest tani i czy można zrobić to tanio? Moim zdaniem wszystko zależy, co to znaczy tanio. Bo myślę, że takim najmniejszym progiem wejścia w overlanding, taki bym powiedział międzynarodowy, to trzeba się liczyć w granicach dwudziestu pięciu do trzydziestu tysięcy. O panie, dlaczego? Przecież ja kupiłem auto za dziesięć i w zasadzie nie ma z tym najmniejszego problemu. No niestety nie jest tak kolorowo, jakbyśmy sobie tego życzyli. Bo akurat, że kręcę się po tym rynku tych aut używanych dość, bym powiedział, znacznie. Co wam mogę na ten temat powiedzieć? Żeby kupić auto takie podstawowe do turystyki, które jest albo lekko zmotane, albo wymaga jakiejś pracy, ale jest generalnie zdrowe, to jest w granicach dwudziestu tysięcy. To jest takie, to jest już masz farta, żeby to kupić. Ale co dla mnie jest takim autem za dwadzieścia tysięcy? Jest stosunkowo zdrowe, czyli trzyma się kupy, nie wypadają żadne dziury. Wymaga jakichś tam wymian zawieszenia, wiadomo, jakiejś tam tulei, na przykład, nie wiem, może nie działać klimatyzacja, albo gdzieś się poci. No trzeba te parę tysięcy na serwis dołożyć, jakieś tam tuleje, amortyzatory czy coś. Umocowałeś się już z tym sprzedającym i z tymi wszystkimi ogłoszeniami i znalazłeś sobie swój wymarzony egzemplarz. Czy Pajero, czy Galopera, czy inny tego typu egzemplarz. I teraz tak, moim zdaniem, żeby pojechać na tą pierwszą wyprawę, nie potrzebujesz liftu nie wiadomo jakiego, nie potrzebujesz kół nie wiadomo jakich.
Najważniejsze to poprawnie i konkretnie zrobić serwis. Naprawdę te auta z napędem na cztery koła robią bardzo dużo rzeczy w terenie. Zresztą jak przejedziecie się na Bałkany, no to zobaczycie, gdzie Golfy dwójki i różne tego typu egzemplarze potrafią wjechać z napędem tylko na oś. Zrób po prostu dobry i konkretny serwis. Jeżeli już zakończyłeś swój temat serwisowy, pokłóciłeś się z mechanikiem o cenę e, za serwis, to jednym z takich wyposażeń offroadowych, które uważam za konieczne i fajnie, żeby je zrobić, to są jednak opony. Opony fajnie, żeby były dobre, żeby były ciche, żeby dobrze odprowadzały wodę oraz fajną miały trakcję na bezdrożach. Ja osobiście uważam, że na tematy wyprawowe czy do takiej turystyki A T to jest naprawdę optimum maksimum. Bo nie będziesz się pchał w grube błoto. Wiadomo, że raz na jakiś czas wpieprzysz się w coś, czego byś sobie nie życzył. Ale tak, A T na trasie po pierwsze da ci mniejsze spalanie, więc niwelujesz koszta. Po drugie da ci większy komfort, będzie ciszej. Bo zapieprzając na takim M T ku, no ze swojego doświadczenia mogę powiedzieć, że to nie jest najmądrzejsze rozwiązanie na dłuższe trasy. Mm, aczkolwiek to jest niestety taki zgniły kompromis, który zawsze ci da to, to czego potrzebujesz, ale komfort niestety no, jest znacznie niższy i czasami ta opona jest po prostu zwyczajnie nadwyrost do tego, do naszych potrzeb. Na wyprawy uważam, że A T albo jakieś agresywniejsze A T to jest naprawdę spoko opcja. Wypadałoby mieć gaśnicę, nigdy nie wiesz, co ci się przytrafi i to nie taką najtańszą półkilogramową, która jest do kupowania na stacji, tylko jedź do sklepu B H P i kup sobie naprawdę konkretną gaśnicę, jedną albo dwie, bo w razie przypadku pożaru czy czegokolwiek będziesz dziękował, że ją masz. Stare powiedzenie, lepiej nosić niż się prosić. I generalnie tutaj ma dokładnie to samo, a w przypadku gaśnicy nie chcesz nikogo prosić, po prostu chcesz ją mieć. I tak samo jest w wypadku sprzętu, który potrzebujesz w razie awarii, czyli podstawowe, podstawowa skrzynka kluczy. I nie róbmy sobie teraz jaj a propos skrzynek, że jest jedna skrzynka uniwersalna, która wam rozwiąże wszystkie problemy. No bo nie, nie rozwiąże. Jeżeli chcesz mieć konkretny zestaw narzędzi, to kupujesz sobie tak naprawdę trzy rzeczy, w zasadzie cztery. I masz temat rozwiązany. Dobry Leatherman czy multitool. Dla mnie Leatherman jest rozwiązaniem wielu problemów. Skrzynka z narzędziami na jedną drugą calę, czyli na dużą grzechotkę oraz na małą grzechotkę na jedną czwartą cala z pełnym wyposażeniem torksów, imbusów, nasadek i tak dalej, żeby to było do trzydziestki dwójki. Jest dużo firm, które produkuje takie skrzynki i są naprawdę fajnym rozwiązaniem. Oraz taka szmata z kluczami, czyli tam powiedzmy od szóstki, od piątki, nie wiem, chyba od szóstki są zazwyczaj do trzydziestki dwójki, żeby były klucze płaskooczkowe. I tym zestawem, e, o, jeszcze ostatni to albo dobry młotek, albo siekiera, którą też będziesz używać jako młotek. Wiem, że wielu producentów nie zaleca uderzać siekierą drugą stroną, ale w sytuacjach, w których potrzebujemy, no niestety, albo to, albo to.
Masz tak naprawdę te cztery rzeczy i rozwiązujesz napraw w samochodzie mnóstwo. I to naprawdę bardzo, bardzo dużo. Włącznie z wymianami jakichś łożysk, z... Jak potrafisz się tym obsługiwać, to wyremontujesz naprawdę dużą część samochodu. Już nie mówię o takich rzeczach dodatkowych, żebyś sobie kupił klucz udarowy, czy, czy, czy jakieś tego typu rzeczy, czy woził szlifierkę, spawarkę, et cetera. To już jest bardzo profesjonalne i to jest raczej dla osób, które wiedzą, że jadą w taką turbo dzicz, że przez tydzień nie spotkają nikogo, ale myślę, że takie osoby wiedzą doskonale, w co się wyposażyć. Taką zupełną podstawą jest albo multitool, albo coś tego, tego typu pokrętnego. Ja polecam osobiście Leathermana. Skrzynka z narzędziami z, z dużą i małą grzechotką, szmata z kluczami płaskimi oczkowymi, bo to się bardzo fajnie przechowuje, i sikierka albo motek i naprawdę jesteś gość. Zachęcam wszystkich początkujących do udziału w wyprawach albo z firmami, które to organizują, albo z osobami, które jadą nawet pierwszy raz, ale żebyście nie jechali sami, bo to może przyspieszyć wam trochę problemów, jeżeli nie macie doświadczenia. I tutaj przechodzimy do tematu recovery. Jeżeli masz wyciągarkę, super, jakby pierwszy przykład. Jeżeli nie masz, fajnie by było mieć pas. Jak masz wyciągarkę, to i tak miej pas, żeby owinąć się o drzewo, bądź przedłużyć wyciągarkę. Do innych rzeczy też się przydaje. Podnośnik, czy to high lift, czy to słupkowy, jest ci on potrzebny do zmiany koła, czegokolwiek, więc to trzeba byłoby mieć. No i jeszcze z tematów recovery fajnie by było, albo żebyś miał kable rozruchowe lub jump starter, który też można dopisać sobie do narzędzi, bądź do tej części recovery. Także jest parę takich rzeczy. No oczywiście do tego wszystkiego szekle, rękawiczki i takie podstawy podstaw, tak de facto, które są potrzebne do tej całej zabawy. Ale teraz przejdźmy do meritum tak naprawdę tego overlandingu, czyli spania po krzokach, czyli sprzętu tak naprawdę wyprawowego. I tutaj temat jest wybitnie rozległy. Dlaczego to wszystko tak konkretnie tłumaczę krok po kroku, żeby zrozumieć, że zakup samochodu to tak naprawdę jest, yy, bym powiedział, sześćdziesiąt procent, siedemdziesiąt procent tego wszystkiego, bo niekiedy wyposażenie samochodów takich wyprawowych, takich na dłuższą metę, może kosztować nawet i dwieście trzysta tysięcy. Wiem, że dla niektórych to jest cena mieszkania i to w ogóle zmienia światopogląd na życie, ale tak, takie są ceny. Wszystko w zależności, co potrzebujemy zrobić, jak potrzebujemy zrobić, co musi być w tym wyposażeniu i tak dalej. No ale wracając do tych takich podstaw, podstaw, czyli do tematów wyposażenia budżetowego, czyli kupujemy sobie namiot dwusekundowy na ziemi, kupujemy sobie jakiś tam prysznic, kupujemy sobie jakąś tam kuchenkę, karimatkę, śpiwór, parę rzeczy jeszcze, jakieś tam garnki, menażki, naczynia, krzesełka, stoliczek i tak dalej. No i tam dwa tysiące myślę, że spokojnie Wam może kliknąć, zakładając ten temat, że nie jesteście doświadczeni i nie macie wyposażenia jakiegokolwiek outdoorowego, czyli wchodzicie w to, to, z poziomu totalnie basic. Oczywiście jest aftermarket, jest jakieś tam, tam rzeczy, które można sobie kupić używane, ale ja osobiście uważam, że No co swoje, to swoje, nie? Namiot trochę jak sypialnia, śpiwór też taka rzecz, bym powiedział. Ten oczywiście jeszcze do tego mogą być prześcieradła, ale osobiście chyba brałbym, brałbym nowe. No i tutaj, i tutaj zaczyna się zabawa, bo tutaj kupiliśmy auto za dwadzieścia tysięcy, powiedzmy trójkę, czwórkę zostawiliśmy mechanika, to już mamy dwadzieścia cztery tysiące. Kupimy sobie koła, które średnia cena teraz będzie poniżej powiedzmy, że tysiąca złotych za sztukę. Załóżmy, że w pięciu sztukach za cztery tysiące się zmieściliśmy, bo nie będzie to trzydziestka piątka do auta za dwadzieścia tysięcy. Do tego sprzęt kempingowy wychodzimy ponad trzydzieści, wychodzimy ponad trzydzieści tysięcy. Jeszcze parę gadżetów nam do tego dojdzie, jakieś narzędzia, jakieś tego typu rzeczy i się okazuje, że kwota jest całkiem zacna. Więc sam overlanding jakby tanim sportem nie jest, a jeżeli przejdziemy już do rzeczy takich, bym powiedział, bardziej zaawansowanych, typu będziemy z pick-upów robić flatbedy, czy będziemy sobie kupować namioty dachowe, czy będziemy sobie kupować markizy, zabudowy, to się okaże, że te kwoty rzędu trzydziestu dwóch tysięcy wcale nie są duże. I nikomu nie zaglądam tu w portfel, tylko po prostu tłumaczę, że mówienie, że ten sport jest tani i może być budżetowy, w żadnym wypadku nie będzie budżetowy. A kupowanie rzeczy, które są tanie, pamiętajcie ważną rzecz, że takie stwierdzenie, co jest tanie, to jest drogie. I biednego nie stać, żeby kupować tanie rzeczy, bo kupując tanie rzeczy, może się okazać, że będziecie je kupować dwa, trzy, cztery razy, zanim dojdziecie do odpowiedniego etapu. Głupi przykład, tak jak my z krzesełkami. Krzesełek testowaliśmy kilka i ostatecznie siedliśmy na tych, które nie były jakieś turbo tanie, ale nie były jakieś turbo drogie. Nie jest to krzesło za tysiąc złotych, za dwieście, za dwieście pięćdziesiąt i robi niesamowitą robotę. Kolejny przykład, ktoś nam polecił kuchenkę, która okazała się średnio na jeża i tak naprawdę też parę stówek wypadałoby, wypadałoby zamienić. I tak samo z garkami i paroma innymi rzeczami, które mają spełniać swoją funkcję. Jeśli chodzi o podział kosztów, bo to też jest dość ważne. Jeżeli masz, powiedzmy, budżet na całą zabawę pięćdziesiąt tysięcy, to nie kupuj auta za pięćdziesiąt tysięcy, tylko kup sobie auto za trzydzieści pięć tysięcy i resztę sobie zostaw na doposażenie. I każdy budżet zostaw sobie proporcjonalnie. Jedna kupka na zakup auta, druga kupka na odszczurzenie tego samochodu i doprowadzenie go serwisowo, a trzecia kupka na zorganizowanie sobie całej przestrzeni, która ma być kempingowa. Czyli mówimy tu o namiotach i całym tego typu wyposażeniu. Te trzy kupki musisz mieć, bo jeżeli nie zrobisz tego, i ewentualnie nie, nie masz jakiegoś innego hobby tego, tego wyposażenia, no to generalnie zajedziesz się finansowo. I to nie o to chodzi, bo jeżeli będziesz chciał auto za pięćdziesiąt tysięcy, uzbierałeś sobie to pięćdziesiąt tysięcy, kupisz auto za pięćdziesiąt tysięcy, wyjdzie ci jakaś naprawa, to zamiast przyjemnie spędzać czas w terenie, tudzież jeżdżąc, zwiedzając, będziesz tylko czekał, aż dozbierasz sobie na naprawę. Co moim zdaniem jest totalnym bezsensu, bezsensowną opcją, bo jednak fajnie jest użytkować to, za co się zapłaciło. Słowem podsumowania całości. Overlanding to nie jest sport dla elit, ale też nie jest tanim sportem. Oczywiście zachęcam wszystkich do, do tego typu, bo to jest bardzo ciekawa aktywność, ale nie wierzcie w instagramowe bajki, bo jest dużo osób, które pokazuje, jak to oni nie jeżdżą, a tak naprawdę okazuje się, że tylko rozkładają namiot do zdjęć i nie jest to tak, jak wygląda w rzeczywistości. Albo na przykład nie pokazują wam, ile kosztują i de facto jak wyglądają naprawy samochodów, więc yy, niektóre bajki bym sobie wsadził pomiędzy inne treści, a rzeczywistość jest trochę inna, także nie brałbym to przez pryzmat niektórych yy, twórców, a wziąłbym sobie to po prostu przez pryzmat swojego życia. Także jeżeli chcesz, nie chcę nikogo straszyć, jeżeli chcesz, zacznij to uprawiać, bo naprawdę fajny sport, ale też nie wierz we wszystko, co jest w internecie. Jeżeli chcesz zobaczyć szczegółowo yy, tak naprawdę jak wygląda nasze wyposażenie, to tutaj masz odnośnik do jednego filmu, ale jeżeli chcesz zobaczyć film o naszym samochodzie cały, bo w zasadzie to się do niego zbieramy już kupę czasu, bo cały czas myślimy, żeby coś jeszcze tam skończyć, może coś tu jeszcze dorobić, może coś tam i to w końcu go zrobimy. I jak wtedy będzie, to się pojawi tu, ale to później na pewno niż ten film powstał. Plus jeszcze w najbliższym czasie wybieramy się na kolejne wyprawy. Pierwsza będzie do Rumunii, następnie we wrześniu będzie Skandynawia, także śledźcie i zobaczycie, jak to wygląda w na naszych warunkach, a na początku przyszłego roku będzie grubo. Oj, zobaczcie, będzie grubo.